Kto tam?
Ormo! Otwierać?
A, to pan, panie Riedel.
Ja.
Jezus.
Ryśka szukam.
Tak w niedzielę w mundurze?
Na służbie jestem.
Odbiło ci, ojciec, co ci?
Ubieraj się.
Daj mi spokój, nigdzie nie idę.
Sierżancie! To ten, bierzcie go.
Ryszard Riedel, urodzony siódmego września.
pięćdziesiątego szóstego.
Nie was teraz pytam! Pójdziecie poborowy z nami.
Wojsko cię nauczy rozumu. Ubieraj się!
Co tu jest? Co tu się dzieje?
No, do wojska idę.
Nigdzie nie pójdziesz!
Nie utrudniajcie, obywatelko.
Dziecko zmajstrował, teraz się wymiga? Akurat robotę mu lepiej dajcie.
Tu powołanie jest.
Połanie, połania nie ma. Ciach prach.
Ale za to kryminał jest.
To weź się mnie ciężarną w więzieniu urodzę, proszę bardzo. Dranowy uciec nie na mama.
Oluś, proszę cię,
A ty się zamknij i
Zaraz, moment, gdzie? No bierzcie go, co baby się boicie?
Co?
Rozgłupieliście własnego syna?
Wojsko go wychowa!
Idź ty pijaku jeden w ogóle!
Gówniaro, gdybyś ty była moją córką!
A zabieraj łapkę!
Co? Co?
Co? Nie widzisz? Nie widzisz, że jest w ciąży? Nie widzisz?
Coś ty robił? No coś ty robił, no! Coś, coś ty robił?
No i widzicie?
No zobacz, zobacz, co się stało. Coś ty robił?
Karetkę trzeba będzie wołać!
To kurwa jest wojsko?
Puszczaj, bucu!
Coś ty powiedział?
Toś ty mendo własnego syna zakapował?
W imieniu Polski Ludowej rozkazuję!
Pocałuj mnie w dupę, ormowcu!
Ty zlewie jeden, ty! Ja doniosę gdzie trzeba!
Widzieliście? Mundur żołnierza zhańbił. Dawaj pałę! I do pierdla z chuja!
Co? A! A! A!
I żebym cię tu, mendo, więcej nie widział! Nie będziesz nachodził porządnych ludzi!